Hej, witajcie widzowie w grze Strike Force Heroes. Robimy sobie grę od razu po tamtym. Powiem tak, zakończymy odcinek, rozpoczynamy drugi. Lecimy dalej. Eee, Faculty znowu. What's that? Here, explosion, something nearby. Okej. Siema, chopper.
Sir, whatever was out there must have come from this place. Good luck.
Już? Hello. Idziesz sobie? Nie mogę strzelać, okej. I teraz dla ludzi, którzy nie wiedzą, od razu na początku będę wam pokazywał to, co wiem. Widzicie tę ścianę czarną? Tada. Przypomina wam to miejsce coś? Myślę, że tam ma stąd wyjście, nie tak wiem. To nie? No, nie można wyjść. Ups. No. Jak dobrze widzieliście, gra się skończyła.
Whatever was out there must have come from this place.
Ja mamy od, od, odblokowane osiągnięcie Team.
Sorry I'm late. What? I don't know who you are.
Powtórka z rozrywki, witamy.
Don't worry, I've got you.
Tym razem gramy sobie medykiem jednak, nie, nie żołnierzem. No cóż, lore trochę zepsute, ale no cóż.
Yeah!
Hop.
Take some of this!
Hop. Hop. Życie by się przydało.
I'm very sorry for killing you!
<laughs> Ten tekst naukowca jest dowalony. Bardzo przepraszam za zabijanie ciebie. O! Zginę. Nie chciałem ginąć, a zginąłem. Ich ogień jest... Ich siła ognia zbyt silna. Zniszczcie ich. To też generał wasz. Tank. Nie. Hmm.
You guys are small time.
Ci ludzie nie mają czasu, jakoś tak? I saved your life, now I want some answer. Uratowałem twoje życie i teraz oczekuję odpowiedzi. Co się stało? Co się stało? Mam na myśli to miejsce.
We were deploying. My tutaj e, deploy, można powiedzieć, postawiamy, kładziemy nową jakby tę toksynę e, to tutejszych ludzi, ale coś poszło nie tak. E, do, te toksyny jakby zaczęły atakować system nerwowy i paraliżować żołnierzy mentalnie. Yy, st- żołnierze, oni tracili siłę walki? Jakoś tak? Yy, W natychmiastowym wyłączeniu mózgu a, aktywowały się, Boże, nieaktywne regiony w mózgu chyba? Yy, Co z- wyłączyło u nich ból i dało wię- zwiększoną agresję. Yy, że to w skrócie będę mówił. Że, czyli w skrócie ta toksyna wywołała u nich yy, gniew, że mogą zrobić e, antywirusa z specjalnej rośliny. No. Tłumaczę się sami, a nie jestem do tłumaczenia. Okej.
All right, men. Let's spread out and find all those plants.
A nie, czy to jest mój oddział? Czy ja leciałem z inną drużyną?
Sir, I think I heard something. Stay alert. Remember, our priority is those plants.
Kurde, jak to się wsłuchuje w tekst, co nie mówią, to gra ma sens. <laughs> Siema, snajper? Nie mogę taba kliknąć. O, ciekawe. Pod P są statystyki. Widzicie, nie ma jeszcze Orange Team tutaj. Aha, to nie zrobili. Shadow na snajper. Toad nasz medyk. Bull nasz tank i Regis nasz żołnierz. Okej.
Tu teraz? Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, od ilu punktów się zaczynało gra. Od dwudziestu pięciu, okej. Burz, nie wiem. Ała. Strzelić shadow? No masz go na głowie. Aha. Zasięg, byłem. Okej, zabity. Tu ktoś, coś? Nie. A tutaj? Nowy pistolet, nowy pistolet odblokowany. Nieznajomy. Zabity. Kolejny też. Nie znamy imion. Okej. Nieciekawie. Ojebany. I nie żyjesz. Punkt B jest na dole. Okej. Żyję. Jeszcze żyję. Bez git. Hop. I łatwo. O, widzę, że X się chyba nie nabija poza grą. Dla kogo pracujesz? Oj, nie zabijaj mnie. Chłopie. Nie wiem nic. E, to, co mogę powiedzieć, to e, jakaś operacja. Jakiś e, steel plant, stalowa roślina. Ale to wszystko, co wiem, przysięgam. E, moje tłumaczenie po prostu. Większy damage, mniej ammo. Ma przewaga szybkostrzelność. Pistolet. Beretta. Beretta jest zajebista. Jak pamiętam. Options. Coś ciekawego tu jest? Hmm, nie widzę nic ciekawego. Quality. A dajmy high. Nie wiem. Widzicie, mamy już pierwsze dwa unlocki zrobione. To jest trudne do zrobienia. A tego nawet nie wiem, jak odblokować, szczerze mówiąc.
Okej, lecimy. A to do tej mapy w ogóle, to się z tym impressing.
Find out who these guys are. Gather as much intel as you can.
Dwa. Ła. O, zbugowałeś się, biegniesz w miejscu. No, zajebisty snajper. Bom. Powiem szczerze, że kupujemy pistolety, podstawowe te pistolet małe, to kupujemy je dla wszystkich. Że potem tylko level nas różni. Hop. Oła. Za bardzo na expo chcę iść, na zabijanie. Hop, hop. I. Spoko. No patrz, tam expo nie daje. Szkoda.
I've analyzed some of the intel. They're an organization called Globex.
Globex? I don't like the sound of that. It sounds global.
Nie, dalej nie wiemy, jak się nazywają, ale wiemy, że to jest firma Globex. Czyli dalej od pierwszej części oni się nazywają Globex. Bez zmian. A to jest band, zapomniałem o tym. Hop, hola. Oła. Ojej. Żyję. Hop, hop. Hop, hop. A teraz co się dowiemy? Nic. Poczułem się. Get this out, okej. Uzbroił się. A mnie nie akurat, bo ja zginąłem. Szkoda. Ma. Jo. Koniec gry. Dziękuję, dobranoc. No.
Aha, że wideo file, to jest interesujące. A co tu mam jeszcze? Shift how. Yy, ukryte godziny. M M siedem, Dancing Cat GIF, ok. To takie losowe chyba rzeczy, albo to jest data. Form O, O P Alive. Notavirus exe. lol kropka launchers. Compi X M dwa tysiące trzy S P G. To mnie ciekawi w ogóle, co to jest to. A ten kod. Fajne, że dał się szyfrować kody. Ja bym to zobaczył na Uneto, bo sobie zapagram. Żeby nie było powiadomień z niczego. Memo to Soldiers. No i lecimy. No nie chciałem się tego czytać, sorki. Jest późno w nocy, to trochę. Ledwo, ledwo żyję, śpię trochę. Regeneracja, nie chcę regeneracji jeszcze. Chopper inbound. Atak chopper, atak. Każdy ma atak chopper w Killstreaku? Nie. Wy macie Airstrike'a.
Bring it on!
A wy macie Airstrike'a też. A wy macie choppera. Czyli wy jesteście wsparciem, a wy jesteście tym do nawalania się. Okej.
Show me your wound!
Okay. Pokaż, co potrafisz. Charyzmik. Aha, jeden kill mniej potrzebny do tego. Do... Do killstreaka. No regenerację wezmę. Ile odcinek już trwa w sumie? No, czternaście minut. No to zakończmy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam do poprzednich serii, jak zawsze. Piszcie w komentarzach, czy ta seria się wam podoba. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!